Witam. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie kolejny krok implementacji procesu Autonomous Maintenance, którym jest eliminacja źródeł zanieczyszczeń i miejsc trudnych do. I tu jest wielokropek, bo miejsca trudne możemy mieć do inspekcji, do czyszczenia, do kontroli, do regulacji, et cetera. Możemy ich naprawdę wymieniać w nieskończoność. Ale to, co jest istotne, to jest, są źródła zanieczyszczeń. Jeżeli my w tym kroku bardzo mocno skoncentrujemy się na ich e, lokalizacji, a następnie ich minimalizacji lub eliminacji, wówczas nie będziemy mieli problemu z taką sytuacją, że maszyna będzie ciągle w, w nieładzie zanieczyszczona i przez to będziemy musieli poświęcać mnóstwo czasu, aby tą, tę maszynę wyczyścić. Także w pierwszym kroku mieliśmy odnowienie stanu technicznego maszyny, tak? Czyli mieliśmy sobie akcję czerwonych kartek, wstępny plan, usuwanie tych, tychże anomalii. Teraz mamy maszynę, można powiedzieć, odnowioną i już musimy myśleć, co zrobić, żeby wraz z upływem czasu znowu nie dopuścić do takiej sytuacji, jaką mieliśmy na początku. Czyli tak naprawdę ten krok jest krokiem najważniejszym w całym procesie implementacji Autonomous Maintenance. I tak naprawdę my musimy wymyśleć pewnego rodzaju ulepszenia, udoskonalenia mające na celu albo minimalizację źródeł zanieczyszczeń lub minimalizację efektów ich oddziaływania. Czyli zamykamy w jakimś małej przestrzeni, żeby ona się nam nie rozpraszała na, na naszą maszynę. To, co jest tutaj ważne, to musimy zamknąć obszary bezpośredniej emisji zanieczyszczeń. Następnym krokiem musimy na maszynie spojrzeć w sposób krytyczny, żeby nie mówić, nie mówić takich rzeczy, że to jest taka natura tego procesu, tej maszyny i tak musi być. Wcale nie, wcale tak nie musi być. Musimy szukać nowych rozwiązań. Nie um, akceptujmy stanu takim, jakim on jest. I teraz rzecz najważniejsza, czym jest środek zaradczy? Często spotykamy się ze stosowaniem środków zaradczych takimi, można powiedzieć, tymczasowymi rozwiązaniami. Środek zaradczy nie jest to ani plaster, ani naprawa. Jest to coś nowego, poprawiający całkowicie sytuację, jaką mamy na maszynie. Środek zaradczy jest to nowe zastosowanie pewnych rozwiązań na maszynie, które mają ułatwić i poprawić funkcjonowanie tejże maszyny. Tu mamy przykłady kilku, e, e, przykłady takiej dokumentacji, którą tworzymy w ramach tworzenia e, czy szukania pewnych środków zaradczych ulepszeń. To, co jest ważne, musimy zrobić sobie zdjęcie, opis przed. Jak wygląda przed wdrożeniem udoskonalenia, opisać, z czym mamy problem, następnie e, szukamy rozwiązania i ewentualnie potem robimy zdjęcie po, tak? Co to nam da, jak, jak będzie maszyna wyglądała po wdrożeniu tych zmian. To, co jest ważne, to jest również ocena skuteczności i zasadności danego środka zaradczego. Czyli tak naprawdę oceniamy dany środek zaradczy w kilku kategoriach, czyli czy, ten, czy to rozwiązanie poprawi nam, czy będzie miało wpływ na drobne przestoje, na awarie, na jakość, bezpieczeństwo, czas inspekcji i czyszczenia, czy też miejsca trudno dostępne. I uwaga, musimy tutaj również oszacować, w jakim stopniu poprawi nam dany obszar. Tak? Czy to będzie miało wpływ na, na zasadzie eliminacji, poprawy, czy redukcji pewnych, pewnych rozwiązań. I oczywiście to, co jest ważne, musimy na samym końcu opisać sobie korzyści, jakie dzięki temu żeśmy uzyskali. I tutaj mam, pokażę Wam teraz kilka przykładów takich rozwiązań, czyli sytuacja jak jest przed, sytuacja jak wygląda po. Czyli tak naprawdę widzimy diametralną zmianę pracy maszyny. Ale uwaga, jest mała pułapka. W wielu przypadkach, jak spoglądam sobie w różnych zakładach, w różnych firmach, w ramach autonomicznego utrzymania ruchu dokonywane są pewnego rodzaju modyfikacje na maszynę. Czy to są wprowadzane jakieś okna wizyjne, wzierniki, tego typu rzeczy. Zwracajcie uwagę, że przede wszystkim dotyczy Was i musicie przestrzegać dyrektywy maszynowej. Jeżeli będziecie ingerowali w układ bezpieczeństwa maszyny, a takim układem bezpieczeństwa stanowi osłona i w niej zrobicie jakieś okno wizyjne, to musicie się zastanowić, czy nie pogarszacie stopnia bezpieczeństwa maszyny. I tutaj będzie się kłaniała już nam dyrektywa maszynowa i ponowna certyfikacja. Także wdrażając udoskonalenia, nie możecie pogarszać stopnia ochrony danej maszyny. Dlatego tutaj trzeba robić zdroworozsądkowo i naprawdę zastanowić się, czy dane rozwiązanie faktycznie przynosi nam wymierne korzyści. Celem jest eliminacja źródeł zanieczyszczeń, aby potem nie musieć tracić czasu na wszelkiego rodzaju dodatkowe czyszczenia i usuwanie zanieczyszczeń. Dwa, poprawa dostępu maszyny. Maszyna ma być transparentna, czyli ja z jednego punktu mogę zobaczyć, co się w maszynie dzieje, tak? Czyli żebym nie musiał potem rozciągać dziesięciu pięćdziesięciu osłon, żeby móc sprawdzić, czy jakiś komponent w, w, w odpowiedni sposób funkcjonuje. Także pamiętajmy, ten krok jest niezwykle wa- ważny, on może trwać ileś czasu, ale pamiętajcie o zdroworozsądkowym podejściu do tematu. W następnym kroku zajmiemy, zajmiemy się już tworzeniem dokumentacji przeglądowej z punktu widzenia operatora i tam też będzie kilka kruczków, na które będziemy musieli zwrócić szczególną uwagę. Także zapraszam do oglądania i dziękuję.